Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Piątek, już luty i numer 4 Gaming na giełdzie. Tymoteusz Nowak, Paweł Sugalski. Zapraszamy. Cześć Paweł.
Dzień dobry. Kolejny tydzień bez, <laughs> zapraszam.
Kolejny tydzień bez, zapraszamy. Otwarcie miesiąca, znowu zaczynamy. Chociaż był taki komentarz po ostatnim naszym programie, warto było czekać do końca, koniec bez. To chyba jednak nie.
Pułapka, pułapka.
Pułapka, proszę uważać na ten komentarz. No dobrze, zaczynając od komentarzy. Jeden z komentarzy, ani słowa o Render Cube. I tutaj fajna, fajna wypowiedź. Render Cube to ci goście od Medieval Dynasty. Akcje lecą na ryj od dłuższego czasu, ale czemu to nie wiem, trzy kropeczki. No więc Paweł, czy my wiemy, czemu lecą akcje, brzydko mówiąc, na ryj, ale faktycznie nie napawa to optymizmem. Od pół roku render leci w dół. No i tak, jest kilka wydarzeń, na które czekamy. Po pierwsze, co się dzieje na wynikach rendera, to zobaczymy w walentynki. Był to chyba 14.
Tak, no ale tu nie ma wątpliwości, tu będzie super, bo wszyscy to widzą tu już.
Tak. Komunikat sprzed tak naprawdę 2 tygodni ze spółki to 1,75 miliona sprzedanych egzemplarzy Medievala. Rozmawialiśmy o tym w zeszłym roku przy okazji poruszanego tematu z renderem, że czekamy na koopa i to ma być jakimś, no właśnie, że to będzie game changerem dla inwestorów, dla akcjonariuszy.
Tak.
Będzie czy nie będzie?
I teraz tak, to już jest game changerem i to widać, no bo to jest tak, że w survivalu, jeżeli koop nie zaskoczy, to czyli tak jak przypomnijmy, w Green Hellu zaskoczył, to było bardzo nieoczekiwane, w Medievalu zaskoczył, było to bardzo oczekiwane, natomiast te dane są świetne i to widać, że gra się sprzedaje, no i przypomnijmy, że gra jest też w moim ulubionym Game Passie i jakby jest feature'owana przez Xboxa, więc daje to kolejne ogromne zasięgi na konsolach. No Green Hell nie miał w ogóle szans na tak mocne feature'owanie, więc ta gra jest półkę wyżej w mainstreamie, można powiedzieć, więc tutaj biznesowo spółka się super rozwija i to na pewno przebija te oczekiwania.
To czemu akcje od 6 miesięcy lecą w dół?
Przypomnijmy, wróćmy do tego może naszego odcinka o survivalach w kontekście tego przejęcia właściciela Astroneer, który był wtedy kontrowersyjny, też patrząc po komentarzach, też w social mediach, no teraz się może troszkę rozświetla, że jednak faktycznie może te wyceny były w Polsce nawet wtedy zbyt, zbyt, zbyt wysokie. Więc jedna rzecz to oczywiście jest no to, że tych survivali się na rynku robi coraz więcej i faktycznie konkurencja gracza jest trudna, no nawet w tym miesiącu mamy Sons of the Forest, wychodzi z Early Accessu, to co mówiliśmy, Nightingale z tych zagranicznych, Enshrouded miało premierę Jakieś piki rzędu powyżej 150 tysięcy graczy, milionowe sprzedaże od razu, więc robi się ta branża trochę taka hit or miss, albo przebijasz się do tych najlepszych i sprzedajesz kilka milionów później w cyklu życia, albo cię nie ma. Więc no, na razie Medieval jest zdecydowanie zderiskowany w tym drugim worku, brzydko mówiąc, czyli oczywiście, że tych dobrych spółek zarabiających i które są tymi cash cowami będą, natomiast no, giełdowo znowu obroty giełdowe, tak? Czyli bardzo niski free float. Wcześniej ten ruch wyprzedzający był faktycznie na akcjach na niskim obrocie i później na bardzo dużych obrotach od udanej premiery ewidentnie ktoś się, brzydko mówiąc, wysypywał bardzo agresywnie, więc ja jestem zaskoczony, że aż tak. Natomiast teraz te obroty zdechły, brutalnie mówiąc, i rynek czeka na przejście na główny rynek. I tutaj widać, że jest blisko po komunikacji spółki tej giełdowej, więc no, ja oczekuję, że w najbliższych tygodniach, na pewno w tym półroczu, no, pewnie w najbliższych tygodniach slash miesiącach spółka wejdzie na główny rynek, więc znowu będziemy mieli ten case Bloobera wchodzenia do indeksu.
Zgoda jest w grudniu, ale terminu jeszcze nie znamy przejścia na główny parkiet.
Tak, no i tam wydaje mi się, że też już jedna z agencji marketingowych spółki informowała inwestorów, że będzie wydarzenie jakieś.
Jest wydarzenie, o którym mówisz, jeżeli chodzi o Rendera, to ja już ci powiem zaraz, żebyśmy nie byli gołosłowni.
Czy to jest przy okazji wyników, ale to też...
Wiesz co, są wysyłane zaproszenia w związku z zamiarem przeniesienia notowań na główny parkiet.
Dokładnie. No właśnie.
Planujemy organizację stacjonarnego eventu z udziałem zarządu firmy oraz jej kluczowych pracowników.
Mhm.
Wstępna agenda zakłada m.in. przedstawienie dalszych planów rozwoju spółki po debiucie na głównym parkiecie, omówienie najważniejszych wydarzeń w firmie od czasów debiutu na newconnect i podsumowanie wersji co-op dla Medievala. Z uwagi na ograniczoną liczbę miejsc prosimy o wstępną deklarację uczestnictwa, ale data nie padła jeszcze.
Tak, no więc tu kwestia ewidentnie jakieś jeszcze z GPW, no raczej jak się domyślamy, nie chodzi o dostępność salki, <laughs> tylko jakieś formalne rzeczy, natomiast nieważne z jakiego powodu to się przeciąga, na pewno to nie jest obiektywnie powód, który wpływa na wycenę, prawda?
Raczej nie.
Więc jakby tutaj wszystko się zgadza przynajmniej z boku i do tej pory w sprawozdaniach. Więc na pewno to, co jest niezmiernie nurtujące inwestorów większych, też większych ode mnie dużo, czyli fundusze emerytalne, no ciągle nie mogą w ogóle dotykać spółki, no jakieś PPK czy te mniejsze fundusze mogą, ale jak widać raczej rzadko to robią, patrząc na obroty, no bo po prostu ich nie ma. Natomiast faktycznie spółka jest na radarze, no bo Creepy Jar posiada ten taki akcjonariat funduszowy, raczej zadowolony z poprzednich lat, więc tutaj na pewno to pomoże. Natomiast no to co ja będę mówił, to dopóki to się nie wydarzy, no tutaj no, Moim zdaniem no, jest oczekiwana przez te takie smart money rynkowe no, paczka, czyli ABB od strony głównego akcjonariusza. No, po takim sukcesie każdy właściciel chce skeszować chociaż mały kawałek, żeby nawet odzyskać te koszty założenia spółki. No wiadomo, że można to robić przez dywidendę, no ale jeżeli i w skrajnym przypadku, jeżeli cena jest za niska, no to można robić skup akcji i wypłacać sobie dywidendę. Natomiast wydaje mi się, że tutaj taka transakcja, czy to będzie 5, 10 czy 15% spółki, to jest nowy free float, znowu to wejście do indeksów i wydaje mi się, że ona ustawi taką nową wycenę rynkową, która no zazwyczaj jest dyskontem i to raczej większym niż mniejszym. I to będzie taki prawdziwy debiut Render Cube'a, kiedy te obroty się pojawią. Także myślę, to jest taki podprogowy największy bloker kursu, czyli brak obrotów, brak free floatu, te price action fatalne po premierze, tak już giełdowo, technicznie. Więc no, czekamy na transakcję, taka prawda. Więc jeżeli się cokolwiek wydarzy, jeżeli będą jakieś zmiany w akcjonariacie i ja uważam, że nawet jak mała transakcja pójdzie, która zazwyczaj się wiąże z lock-upem, no to ona odblokowuje jakby tą spółkę i widzimy, że na tle innych no, bardzo mało spółek się
Zresztą ruch na akcjach jest jakiś minimalny codziennie.
Jest lepiej niż kiedyś. No, jak kiedyś się śmiałem, że tam były sesje, już znalazłem sesję w zeszłym roku, że jedna sztuka się przekręciła.
Słuchaj, no nawet patrząc na dzisiejszy dzień, no minęło tam 40 minut od otwarcia, wolumen obrotu 258 sztuk, tak?
Tak.
No może nie jakaś wysoka wartość, ale ruch jest. No bo teraz tak, dla kogoś, kto chciałby mieć Rendera w portfelu, to niczego nie sugerując, ale to nie jest zły moment na ewentualnie dokupienie sobie w akcji, patrząc po kursie, który jest. On jest na poziomie trochę drożej niż rok temu, ale bardzo daleki od piku
Zgadza się.
zeszłorocznych, bo to wypadło nam akurat na wakacje, nam mieliśmy taki pik. Więc powiedzmy, że wrócił Render do tego kursu, no prawie, że no, trochę powyżej kursu odniesienia, tak, jeżeli chodzi o debiut na New Connectowy. No pytanie, czy będzie zielony debiut na giełdzie na parkiecie głównym, bo ostatnio spółki gamingowe nie mają szczęścia do zielonych debiutów.
To tak. Różnie z tym bywa. Różnie z tym bywa, tak. Więc a na szczególnie to, co się wydarza po debiucie, tak? Więc to, bo to są jeszcze inne kwestie. Także, ale tu całkiem poważnie, nowa wycena, mówię, zweryfikowana jakąkolwiek transakcją, nawet szczerze, no, żeby to było nawet $1 milion, czyli niech to będzie 4-5 milionów złotych, to jest jakaś weryfikacja poważnych pieniędzy. Ktoś sprzedał, ktoś kupił po tyle, tak? A nie wiemy, czy ktoś miał akcję po nominale, czy... Bo często się inwestorzy detalici nie rozumieją, czemu ktoś tak nisko sprzedaje. No jeżeli ktoś miał akcję po nominale na przykład jest, a nie jest członkiem Rady Nadzorczej i miał tę akcję za coś, na przykład w wielu akcjonariatach spółek gamedevowych byli pośrednicy, którzy załatwiali deale wydawnicze za niemałe pieniądze na prowizji. W Renderze też.
I no jeżeli ktoś dostaje akcję po nominale jako premia, jako bonus, jeżeli on potrzebuje pieniędzy na za miesiąc, za 2 tygodnie, bo chce kupić dom, samochód, prezent żonie, to każda cena jest dobra.
Mhm.
Jeżeli to jest jedyne aktywo takie, najpłynniejsze akurat, tak? No bo sprzedajesz coś, co dostałeś za grosz, czy tam za złotówkę, to może i to jest dobro, więc jakby to jest bardzo tricky. Oczywiście, że to w drugą stronę też tak działa, że im ta cena jest niżej, tym druga strona nie będzie chciała zrobić, nie będzie desperacko sprzedawać dobrej spółki i to świetnie było widać na Pepco, na tych dużych spółkach i na Allegro, czyli jeżeli rynek squeezuje, próbuje wymusić, czy to krótką sprzedażą, czy sprzedawaniem akcji na właścicielach, ja wiem, że ty za tydzień musisz sprzedać, to ja ci zrobię minus 10 tydzień wcześniej, no to jest taka gra negocjacyjna, to wtedy no ta druga część może powiedzieć, no to ja sobie kupię te akcje i wam pokażę, pomacham środkowym palcem tak naprawdę brutalnie. Natomiast no na koniec to jest popyt podaż, tak? I to na koniec rynek odpowiada nam, na razie jest niski kurs, niskie obroty, więc jest takie przeciąganie liny, więc jakby trochę tak.
Czekamy. Mamy za 2 tygodnie wyniki. W zasadzie wiemy, czego się możemy po wynikach spodziewać. No czekamy na datę debiutu na parkiecie głównym. Na pewno na niej będziemy.
Tak jest.
I pewnie będziemy rozmawiali z zarządem i może będzie też okazja, żeby zadać kilka może podchwytliwych pytań po części oficjalnej.
Ale mnie jeszcze kończąc, bo to, co powiedziałeś w tym zaproszeniu marketingowym, no tam brzmi, jakby była podana jakaś sensowna roadmapa, więc spółka też się chce komunikować, co będzie dalej, to jest istotnie.
No ale nie padło to na zaproszeniach mailowych. Ja je dostałem, chciałem nawet, okej, no to kalendarz, data, tam jest jakby...
Ale chodzi mi o roadmapę, to co przeczytałeś w treści, tak, że będzie rozwój marki oczywiście, no bo każdy zapyta, no ale no patrząc na Creepy Jara, no ta gra druga była robiona bardzo długo, jakby tak trochę ten, więc zobaczymy.
A nie, tak, że plan jest, będzie przedstawiony. Tak, ma być przedstawiona roadmapa. Tak. Ma się to pojawić, więc na pewno to spotkanie na giełdzie papierów wartościowych będzie oczekiwane. Jest oczekiwane dla akcjonariuszy i inwestorów.
Dokładnie.
No dobrze, trochę znowu zdradziliśmy drugą spółkę, o której będziemy rozmawiać.
Tak, ja nie, dokładnie.
Nie da się ukryć.
Znowu horrory.
To nie chodzi o to, że jesteśmy zdeklarowani jako Team Bloober, ale faktycznie informacja z wczoraj, sprzed 2 dni, z wczoraj w zasadzie.
Tak, 23 naszego czasu, State of Play, czyli ta konferencja Sony, ta najważniejsza na pewno w tym roku i w ostatnim czasie, bo się pojawiło kilka sensownych gier, no i ta polska slash japońska była oczekiwana.
Tak, i mówimy o trailerze Combat Silent Hill 2.
Tak, dokładnie, który jest przede wszystkim zaskoczeniem, że pokazał aż tyle akcji, bo Bloober nie słynie z robienia gier akcji i walki.
Ale Piotr o tym mówił rok temu, że oni będą odchodzić w tym torcie Jeżeli chodzi o story, że będą starali się zwiększać ten udział, jeżeli chodzi o przyszłe tytuły, żeby właśnie była ta akcja i dać możliwość mniej fabuły, a więcej już samej akcji.
Tak jest. I mniej Walking Sima, natomiast przede wszystkim na pewno Piotr tu miał na myśli głównie projekt C, czyli projekt dla Private Division, bo on w ogóle jest tym wyróżnikiem Bloobera pierwszej gry, która jest w ogóle zrobiona w ten sposób.
No ale w Silencie też to pokazali.
Tak, i od de facto tych ostatnich dni wiemy, że faktycznie jest więcej tej akcji w Silencie niż ten.
I co się stało? I akcje poleciały w dół.
No ja oczywiście czytałem komentarze graczy na YouTube, jest ich bardzo dużo. No i należy to podsumować na razie tak, Konami zrobiło fatalny falstart marketingowy. Zamiast budować narrację stopniowo, jakby pokazywać tą grę, to zrzucili graczom intensywny trailer, to nawet ciężko trailerem nazwać, to jest jakiś taki zlepek bardzo intensywnej rozgrywki do kultowej gry, która jest atmosferyczna, fabularna, no jest tym faktycznie horrorem psychologicznym, nastrojowym. I przede wszystkim gracze piszą w komentarzach od pół roku czy od roku, że chcą datę premiery. Ona się nie pojawiła. To jest pierwsza rzecz, która graczy sfrustrowała.
A propos komentarzy, bo wspomniałeś o tych komentarzach, faktycznie tych komentarzy na stronie PlayStation jest bardzo dużo, bo ponad 3700, tak.
Tak. I skrajnie negatywnym tonie, takie pejoratywnym.
I jednym z komentarzy, który na przykład mi się rzucił w oczy, to jest takie stwierdzenie: I feel like Konami took a look at the remakes and said we could do that for less.
I tu myślą o Residentach i faktycznie w komentarzach przejawia się, bo Resident Evil, przypomnijmy słuchaczom, że się sprzedał świetnie remake. Więc faktycznie wygląda trochę tak, jakby pan z korporacji Konami powiedział, ja chcę mieć, zróbmy to jak najbliższe Residenta, tylko ta gra jest już, tak, ale ta gra jest tworzona już od ładnych kilku lat, więc to też nawet nie da się tak zrobić, żeby ją dopasować teraz.
Taniej.
Więc moim zdaniem jest taki misstatement, że ten trailer został dopasowany tak, żeby wyglądał jak to, co ty mówisz. Natomiast ja wątpię, że ta gra tak wygląda, że jest taka napakowana akcją, bo to jest jednak remake, to jest remake i tam jest duże odwzorowanie gry, więc jakby...
Też mi się nie wydaje. Ale patrz, ostatnio jak rozmawialiśmy, kiedy coś więcej Konami pokaże, pytaliśmy Piotra przy okazji przejścia. Piotr cały czas poker face mówił: nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na pewno jest jakiś pomysł, jakaś strategia. Chcieliśmy dzisiaj o to Piotra zapytać. Ja zresztą pisałem z Piotrem, niestety jest w podróży, więc mu wybaczamy, bo pewnie jego punkt widzenia też byłby ciekawy, ale przy najbliższej okazji myślę, że go dopytamy.
Ja myślę, że w ogóle to jest start kampanii, rynek tego nie zauważył, ale i to krótkiej kampanii marketingowej, więc ja oczekuję, że no ten State of Play był krótkim odcinkiem, Xbox robi raczej dłuższe konkurencyjnie, więc mi się wydaje, że ten State of Play będzie odcinkowy i w kolejnych odcinkach Konami też będzie pokazywać Silenta, więc mi się wydaje, że dobrym pretekstem do zaproszenia Piotra będzie już kolejny, bo szczerze Znam Piotra na tyle dobrze i Bloobera, że znam odpowiedź.
Pewnie tak zrobimy.
Marketing jest po stronie Konami i faktycznie i patrząc na to, jak to zostało zrobione, no nie wierzę, że Piotr by taki trailer zmontował.
Tak.
No, z całym szacunkiem. To nie jest jego wizja tej gry, tak mi się wydaje, <laughs> więc myślę, że tutaj wiele nas jeszcze czeka ciekawych materiałów. Natomiast z tych komentarzy, co ja jeszcze widziałem, muzyka została zjechana strasznie, jako wręcz ktoś, i faktycznie jest nienastrojowa w tym trailerze. Ktoś wręcz nawet napisał, że ona brzmi jak jakieś te MDI, czy <laughs> takie stare
Tak. Ale nawet od dźwięki strzałów, że strzały, że są strasznie ciche, że James strzela w potwory, że wszystko jest jakieś takie, ścieżka dźwiękowa.
i strzały, tak. Sztuczne, tak. I tu ciekawe wyjaśnienie z social mediów. Arek Rejkowski, czyli osoba odpowiedzialna za muzykę, już skomentowała to na zagranicznych, w sensie do zagranicznych komentatorów na Twitterze, na Xie tak naprawdę, nie na Twitterze. I oni napisali wprost, że to nie są dźwięki z gry, że w sensie one zostały jakby, no nie chcę powiedzieć, zepsute na podstawie trailera, te kanały zostały jakby tam przytłamszone tą muzyką. Także brzmi to trochę tak, że deweloper się broni, że
Zobaczymy. Załóżmy, że masz rację i to jest dopiero tak naprawdę wstęp do kampanii i taki naprawdę falstart, sznurówka się przywiązała do podłoża i się chłopaki przewrócili.
falstart.
Zobaczymy, jak się podniosą. Paweł, bo nam się powoli kończy czas, mamy jeszcze kilka minut. I teraz tak, jeżeli chodzi o komentarze jeszcze, do których pewnie warto byłoby zajrzeć, no to teraz tak, tutaj mamy taki komentarz. Na pocieszenie, na spłatę zadłużenia wystarczy, to jest cytat ciebie z zeszłego tygodnia, dotyczy CI Games i pytanie, skąd wiesz, ile CI Games zarobił na tym projekcie?
Tak jest, świeży, świeży. Tak.
Z uśmiechem. Żeby być prawidłowo merytorycznym, 1 milion został wysłany do dystrybucji i milion jeszcze się nie sprzedał do graczy końcowych. No i teraz to jest takie dalej rozwinięcie tej myśli, że z tego co wiem, komunikat prezesa z 27 listopada informuje o 900 tysięcy sprzedaży do klienta końcowego i 300 tysiącach egzemplarzy do dystrybutorów. No i teraz tutaj mamy taką informację, to chyba do ciebie.
Tak.
Jeżeli ten chłop stwierdza w połowie stycznia 2024, że CI Games nie sprzedał 1 miliona do klienta końcowego, to niech mi powie, skąd ma takie informacje.
To jest bardzo prosta odpowiedź. Jestem przekonany, że spółka poinformuje rynek o przekroczeniu miliona sztuk. Świetna, jakby bardzo okrągła liczba.
Ty wiesz coś, czego my nie wiemy. <laughs>
I jestem przekonany, że ta kwota zostanie zakomunikowana inwestorom, nawet nie graczom, bo graczom już na poważnie i branży bardziej komunikowana była ta sprzedaż do dystrybucji i ten milion poszedł szybko, wręcz tak trochę został wypuszczony, żeby pokazać, że to jest sukces.
Okej.
Mam wrażenie, w sensie, że podbić sprzedaż. Sprzedaż oczywiście gry na platformach. Natomiast no, ten milion jeszcze Końcowy, no nie ma go jeszcze, po prostu faktycznie jest powyżej 900, to są komunikaty, także tego się trzymamy. Natomiast no, polecam zaobserwować sobie nawet na Steamie, w które pozycje zajmuje Lords of the Fallen bez przecen na Steamie. No to spadło bardzo nisko i porównując to do nawet polskich longsellerów tych indie, no te gry ta gra będzie się sprzedawać na promocjach, na głębokich przecenach. Tam jest świetna wishlista, mocna IP uważam, pod sequel w ogóle rewelacja. Natomiast no nawet jak się zobaczy komunikaty, no to tam ten budżet z marketingiem to nie 186, tak ja jestem wzrokowcem, tak to mam przed oczami. Natomiast no blisko 200 milionów z marketingiem, więc ogromny. I celem spółki, to co prezes podał po premierze jako w taki cel strategiczny, to jest 100 milionów euro przychodów w latach.
Tak. W latach.
Tylko ja mam w horyzont taki, że w sensie, no umówmy się, no to mówimy o 2-3 lata, w sensie nas interesuje rok tak naprawdę, ile projekt zarobi.
W jakich latach?
Dlaczego? Bo z niego trzeba, z tych nadwyżek, ponad spłacone zadłużenie, trzeba robić kolejną grę.
No właśnie, co z tym zadłużeniem?
I no po drodze też chyba trafny mój komentarz jednak, skoro ja powiedziałem, że starczy na spłatę zadłużenia, no spółka poinformowała właśnie rynek, że linia kredytowa w PKO BP została spłacona. Wręcz nawet Marek Tymicki na socialach chwalił bank za współpracę i tak dalej. To pewnie kurtuazja, ale przede wszystkim faktycznie zadłużenie jest spłacone. Ono było przesuwane, bądźmy uczciwi, czyli i tak było, nie było tak dobrze, jak miało być. Więc zostaje tak naprawdę teraz ta obligacja zamienna dla niemieckiego akcjonariusza, która była ma bardzo wysoką cenę konwersji, więc nie zostanie na pewno wykonana. Więc pytanie, czy te obligacje zostaną zrolowane teraz, czy zamienione przy jakiejś innej cenie, w sensie na zwykłą emisję, no to już jest kwestia do dogadania się. Natomiast na pewno głównym znakiem zapytania w CI Games jest teraz tylko i wyłącznie dalsze finansowanie projektu slash projektów, no bo jeżeli robi się gry za budżety około 100 milionów, bo marketing zawsze się sfinansuje na ostatniej prostej, ktoś się znajdzie, który to zrobi, ale jeżeli robimy grę 100-milionową rząd wielkości, no to przez 2 lata, no to po 50 milionów potrzebujemy gotówki, żeby zapłacić pracownikom. Na razie spółka zwolniła 10%, co jest sygnałem cost cuttingu, taki jak w branży, więc akurat jest standard. Więc moim zdaniem spółka będzie inwestowalna znowu i wycenialna, jeżeli zabezpieczy finansowanie przynajmniej części budżetu Lords of the Fallen 2 de facto, czy już tutaj nowy trademark się pojawił, już nie wchodźmy w szczegóły. No plus oczywiście przypomnijmy ten survival, który był robiony w Czechach, a jest przejęty teraz wewnętrznie, no to jest kolejna gra, to też nie będzie budżet 10 milionów, więc Ktoś musi dosypać albo equity, albo dług, wątpię. Więc trzeba po prostu dofinansowania, żeby albo zlewarować się jakoś na tym back katalogu, no bo ta gra oczywiście, że będzie się sprzedawać, tylko zawsze jest to pytanie, jaki jest koszt, cash burn, czyli opłaty stałe dla studia, te cashowe, a ile przychodzi ze sprzedaży. No, to jest kluczowa matematyka w tym momencie, którą pewnie CFO, czyli pan David, musi w Excelu sobie miesiąc po miesiącu policzyć. I to jest bardzo ciekawe ćwiczenie. Natomiast no, analitycznie na razie no, wychodzi na to, że tej nadwyżki nie będzie bardzo dużo, że w sensie raczej zespół będzie dopasowywany pewnie na tym etapie, więc musi się pojawić jakieś, no nie wiem, no przynajmniej 10 milionów dolarów czy euro, które no daje taki oddech, można wtedy no nawet DLC, cokolwiek.
Ostatnie 2 minuty mamy, więc jeszcze komentarze, bo one się przewijały w dwóch miejscach. Tak naprawdę pytaliśmy Państwa i naszych widzów, jak oceniacie zeszły rok. I tutaj wspomniany przez Ciebie, że CI Games potrzebuje 10 milionów, może dolarów, może euro.
To minimum, minimum, nie tak, że w sensie, że mniej nie rozwiązuje problemu.
Tutaj pojawiało się informacja, że oczywiście słaby kurs dolara nie pomagał polskim spółkom przy wynikach. Nic nie wskazuje na to, żeby dolar był mocniejszy w tym roku, więc jest to pewnie może częściowe wyzwanie albo weryfikacja tych rzeczywistych przychodów. Ale też tutaj jeden z komentarzy był, że problemem jest nastawienie szerokiego rynku oraz inwestorów do samego sektora, duża ostrożność, a nawet czasami zniechęcenie. I teraz kończąc, bo mamy minutę do końca i musimy kończyć.
Pełna zgoda, pełna zgoda.
No to pytanie, czy my, no, nie chcę powiedzieć, czy my zachęcamy, czy zniechęcamy rynek, ale jaka jest nasza rola, komentując cały sektor gamingowy do inwestorów, no bo to przecież oni nas oglądają, no więc
Tak, ja uważam przede wszystkim, że najwięcej pieniędzy się zarabia na giełdzie kontrariańsko, czyli wtedy, kiedy nikt nie chce tych dobrych spółek, to je trzeba kupować i nigdy nie wiesz, czy to jest za tydzień, za miesiąc, czy za kwartał, czy może za pół roku to się odwróci. To jest, ja już mnie to w ogóle nie rusza emocjonalnie, że w sensie po kilku cyklach tych sektorowych to jest po prostu się powtarza i jakby bym zakończył chyba ten nasz wywód, żeby sobie każdy sprawdził, jak się WIG Games i WIG Banki, czyli takie przeciwstawne, cykliczne sektory, jak się zachowują. To już makroekonomia tak naprawdę. No dzisiaj PKO BP, jak rano jechałem tu do studia, plus 3, jedna z największych spółek polskich, no CD Projekt, no one cares, tak? I to jest odwrotna korelacja tak naprawdę, więc dopóki te nasze banki i te spółki Skarbu Państwa są modne w Polsce, no to nie jest czas dla game devu, no ale to się skończy, to jakby to się odwróci i jakby znowu przyjdzie ten spokojny czas. Dolar jest oczywiście, że ważny, natomiast dla spółek, które generują dużo, dużo, dużo marży tak naprawdę, jeżeli ktoś zarabia 20% zwrotu na versus budżet, to nie jest duża skala. No dlatego CD Projektu był dolar ogromnie ważny, no bo zarobił dużo wyżej, na dużych, dużych kwotach, a CI Games ma też koszty w euro, więc to też nie jest takie zero-jedynkowe, że dolar wpływa na wycenę 1 do 1. Także to co...
Paweł, I szanowni Państwo, ostatni komentarz, a raczej komentarz z naszej strony do komentarza. Jestem też ciekaw, co powiecie o Gopi GIF, Games Operator, Gaming Factory. My też jesteśmy ciekawi, co o tym powiemy i powiemy o tym za tydzień.
Za tydzień.
Jest duża szansa, że nawet nie samodzielnie.
Tak, dawno nie było gościa zewnętrznego.
Dawno nie było gościa zewnętrznego i wskazuje na to, że na przedstawicieli w przyszłym tygodniu będziemy mogli liczyć.
Tak, i może zapytajmy od razu słuchaczy i widzów, kogo by chcieli widzieć w przyszłości, w ogóle w kolejnych tygodniach, w komentarzach, bo
O, i to jest dobry wątek. Kogo mamy wziąć na grill? Może tak? Chociaż nie wiem, czy chcemy ich grillować. Nieważne. Szanowni Państwo, tym samym <laughs> kończymy piątek, kończymy czwarty odcinek. Ja myślę, że do 10 będziemy liczyć, potem przestaniemy liczyć. Gaming na giełdzie z Pawłem Sugalskim, Tymoteusz Nowak. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy za tydzień. Wspomniany Games Operator i Gaming Factory z gośćmi tym razem. Cieszymy się bardzo, dziękujemy za uwagę, życzymy miłego weekendu. Do widzenia.